Witam. Dzisiaj jestem w sklepie. To jest niesamowity sklep w Manchesterze. Tutaj można kupić wszystko do gastronomii. Wszystko dosłownie. Sprzęt, odzież, talerze. Proszę tu zobaczyć, czego tu nie ma. Wszystko do gastronomii dla kucharzy i restauratorów. Są takie różne grille tutaj i tak dalej, i tak dalej. Frytkownice, kuchenki. Czego tu nie ma? Jest wszystko. Lodówki, patelnie. Małe, duże, wielkie.
Same size as
Talerze, talerze przeróżne. Tu różne środki czystości też. Żeby było czysto w restauracji, to potrzebny jest ten cały sprzęt. Odzież dla kucharzy. Są nawet buty. No i na tym już kończę mój film. Pozdrawiam serdecznie.